Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Firma DREWKOM oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne. Surowiec certyfikowany, spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer 669 404 075.
Sebastian Szczerek, portal Za Ciosem, jesteśmy na gali TFL 31. Ze mną zwycięzca jednej z głównych walk dzisiejszej gali, Ernest Dorosz. Ernest, nowy klub, nowi trenerzy. Dobrze pamiętam, ty kiedyś walczyłeś u chłopaków braci Oleksiejczuk.
Dokładnie.
Teraz zmieniłeś na Nemesis Warszawa. Jest zwycięstwo. Jak ocenisz swój pojedynek już na 40 minut po nim gdzieś tam?
No, ocenię pojedynek na no bardzo dobry, ogólnie duży progres na pewno zrobiłem. U chłopaków super mi się trenowało, ale wiadomo, czasami potrzebujemy jakiegoś takiego nowego bodźca, nowego, nie wiem, nowych trenerów, może czegoś nowego, żeby wpleść coś nowego do swojego arsenału. Pojedynek super, naprawdę wiedziałem, że Kamil jest takim oglądającego walki wcześniej, wiedziałem, że jest zawodnikiem, który no do końca idzie, nie? Naprawdę tam nawet jak przegrywa, przypuśćmy, czy tam, nie wiem, dostaje.
No ta druga runda to mógłbym nawet powiedzieć, że na jego korzyść poszła.
No tak właśnie zastanawiałem się ogólnie w trakcie walki, jak tak to mogło pójść. Ale myślę, no tam pierwsze było obalenie, przytrzymałem go tam przy siatce chwilę, potem ten trójkąt próbował wpinać, to takie nawyki zapaśnicze mi pozostawały, wsadzałem tą rękę, no bo jest takie fajne wyjście w zapasach, wiadomo, i tą rękę się wkłada, przechodzi za plecy, no ale niestety w MMA no to możesz się wsadzić w ten trójkąt. Ogólnie czułem jakby jakieś tam wpięcie w tym trójkącie, ale nie dusił mnie na tyle mocno, no ale nie chciałem wariować i żeby gdzieś tam nie spaść i żeby mnie nie udusił, więc wolałem to przytrzymać.
Rozumiem, jest zwycięstwo, to jest najważniejsze. Jakie są twoje dalsze plany?
No jak na razie wracamy do domu, chwileczkę odpoczywamy, jakieś tam kilka rzeczy troszeczkę boli, wiadomo jak to po walce, nie ma poważniejszych uszkodzeń, więc myślę, że chwila przerwy, wracam do treningu i myślę, że możecie się mnie niedługo spodziewać na kolejnej jakiejś tam edycji, czy na innej gali jako zawodnik, który będzie się bił.
Czyli nie masz tak, że tylko kontrakt z TFL-em i nigdzie indziej nie możesz walczyć?
Jakby, tak jak powiedziałem na trailerze, jestem bardzo wdzięczny Jackowi za to, że daje mi tą szansę walczenia tutaj. No ale wiadomo, te gale to czasami są jakby systematycznie, czasami ich nie ma. Więc jak będę się przygotowywał i tej gali nie będzie, no to jakby jestem zawodnikiem rozwijającym się i nie będę jakby czekał stricte na TFL, tylko trzeba się wspinać w tej jakiejś tam drabince tej kategorii 77, no i bić się o to, żeby być najlepszym.
Skupiasz się tylko na tych startach zawodowych, czy jednak jakieś graplerskie lub stójkowe mistrzostwa wchodzą w grę?
Ogólnie zastanawiałem się nad tym właśnie, żeby wziąć udział w jakichś tam grapplerskich zawodach, ale po dłuższych gdzieś tam rozmowach ze sobą doszedłem, że jednak skupiam się na MMA, więc lepiej, żeby robić sobie jakieś starty w MMA niż iść w turniej grapplerski, na którym No może się jednak coś tam stać, tak? No bo wiadomo, gdzieś tam ludzie dopinają te legloki, nie legloki i tam łatwo jakąś tam poważniejszą kontuzję, jak nie zdążysz odklepać, więc myślę, że skupię się na tych właśnie zawodach MMA, choć zastanawiam się nad jakimś startem w boksie, bo z zapasów jak przechodzisz, no to no ten boks nie jest jakiś tam najlepszy, co prawda chcę go bardzo podszkolić. Myślę, że ogólnie w walce ta trzecia runda no nie była jakaś mega stójkowa, ale coś tam chciałem się pobić, coś tam pokazałem, więc może jakiś start w jakimś boksie, może coś takiego, żeby sobie zawalczyć, oczywiście amatorsko.
Amatorska, jeśli na przykład Babilon by się zgłosił po ciebie, żebyś zawalczył na gali, bo oni wiemy, że też ściągają na swoje gale pięściarskie zawodowe zawodników MMA i to są też walki na jakimś krótkim dystansie 4x3.
Tutaj musimy obgadać pewnie wszystko z trenerami, jakby trenerzy byli na tak, no to czemu nie?
Bardzo fajne plany, bardzo ambitne. Jak ogólnie dzisiaj podaje się gala TFL 31 w porównaniu z innymi galami, w których mogłeś brać udział czynnie jako zawodnik?
Ogólnie podoba mi się no bardzo, bo tak jak wspomniałem też w trailerze właśnie, jeśli chodzi o nasze te lubelskie gale, no to TFL stwarza nam naprawdę fajne warunki. Gala fajna, troszeczkę przykro, no bo jakby z teamu tylko dwóch zwycięsko wyszliśmy dzisiaj, no ale wierzę, że chłopaki się odbudują, jeszcze wrócą tutaj i pokażą, na co ich stać.
Oczywiście, że tak. Ostatnie słowa do naszych widzów od Ernesta Dorosza.
Przede wszystkim ogólnie chciałbym podziękować wszystkim osobom wspierającym nas. Przede wszystkim chciałbym wymienić, nie mam teraz na koszulce, ale tutaj się pozmywały. Krokodylek, spływy kajakowe Bugiem, letnia rezydencja Okuninka. Tutaj mieliśmy Simul, Springs, farby specjalne, Sharkboot. Jak o kimś zapomniałem, to przepraszam i przede wszystkim chciałbym podziękować kibicom, którzy za nami jeżdżą i naprawdę dają nam mocnego kopa. Słuchajcie, jak możecie, to przyjedźcie na galę, kupcie bilety i wspierajcie swoich lokalnych zawodników, bo to naprawdę na żywo to jest co innego niż przed telewizorów czy tam laptopów. Naprawdę jeździcie i wspierajcie nas. Dziękuję wam bardzo.
Zgadzam się w 100%, dziękuję za rozmowę i jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Blachy Minda. Firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.